Hej, cześć, siemano, z tej strony Tomek. Dzisiaj witam was na G cztery Skinsie po raz kolejny. E, I na starcie oczywiście klasycznie przypominam, żeby użyć kodu Goldson tutaj, jak wejdziecie w promokod lub kliknąć e, w link z opisu. Zapraszam was też na Discorda, gdzie możecie zgarnąć e, skinki. E, no i oczywiście też na streamy, gdzie też e, te skiny możecie zgarnąć. E, <clears throat> I tak, my sobie dzisiaj zaczniemy mm, od skrzyneczki Daily Bonus. Mam nadzieję, że może jakbyś jakiś taki Asimowek by wpadł. Ile to kosztuje? Aha, dobra, przejdzie, niestety przejdzie. Oj, tu muszę kliknąć, dobra. E, no te Violet to nam za dużo możliwości nie daje, więc to sobie mm, sprzedamy. I pamiętajcie, że z kodem Goldson dostajecie pięć procent do doładowania, a także darmowego milspeka, którego teraz otworzymy i pokażę wam, jak mniej więcej to wygląda. O, możecie trafić sobie takiego jump, Jumbia, Jumbia. O! I to już, to już powiedzmy przystępnie, bo to była skrzyneczka za zero przecinek cztery dolara, skinek za zero przecinek osiemdziesiąt e, dolara, więc myślę, że całkiem przyjemnie i na przykład takie coś sobie wypłacimy i to możecie zgarnąć na Discordzie. Więc myślę, że fajna sprawa. No i tak, mamy nowy event. Blooming Shadows. Blooming Shadows, tak, tak się event nazywa. Otworzymy sobie w sumie, bo zazwyczaj tego nie robiliśmy, ale otworzymy sobie kilka tych skrzyneczek najtańszych za dolarka. O, dostaniemy też gemsy. Agent, ile to? O! Otwórzmy sobie jeszcze. Bo widzę, że oddaję. Mecha Industries. Eee. A ile ten Mecha Industries? Tak z ciekawości, ile on kosztuje? trzydzieści pięć dolarów. Dobra, zero przecinek zero pięć procent. Ale na przykład no takie te skinki są już realne do trafienia. Zobaczmy, czy, czy się uda. Jeszcze, dobra. Dobra, to na razie starczy. Wyczerpaliśmy limit, ale przejdźmy jeszcze... A nie, bo to są za siedem dolarów. Okej, za siedem dolarów to już troszkę ponad nasz gdzieś tam budżet, który byśmy chcieli e, dzisiaj e, wykorzystać. Otwórzmy sobie Ridiculousy. Ridiculousy są fajne. O, może taki Sand Dune. O to jak w ogóle leci na bitwie na przykład, to myślisz, że e, ale kupa, a tu nagle sto dolarów, nie? Dobra, spróbujmy jeszcze jedną. Też Sage Spray, come on, halo! Ile razy te, tego skina dzisiaj trafię? Dobra, wystarczy. Wystarczy, e, agenta sobie sprzedamy, mamy szesnaście dolka. Zrobimy sobie bitwę, e, myślę, że dwie po osiem dzisiaj. Klasycznie e, skrzyneczka Goldson to Sigma, więc sobie ją weźmiemy. Damy sobie jeszcze swipe'a. E, One Moment, Bizona, P dwa tysiące, Maka, bo Mak to jest w ogóle już Sigma totalna. I wrzucimy sobie jeszcze Uspa. I taką bitewkę sobie zrobimy na trzy osoby. Zawołamy od razu boty, zobaczymy, czy coś z tego ciekawego się uda ukręcić. O, nawet nie zdążą boty wbić, to dobrze. E, zobaczymy, co się z tego uda ukręcić. I jeżeli się, się uda wygrać bitwę, mam nadzieję, że się uda.
Dla mnie? Dla mnie. To zrobimy sobie kontrakt jeszcze, bo w sumie nie robiliśmy kontraktów. A to jest też całkiem dobry pomysł, okej. Dalej prowadzimy jak coś. Okej, Jezu, myślałem, że to jest o wiele droższe i w sumie dobrze, że nie jest. Oj, no i ten ziomo. Dobra, teraz już ma przewagę całkiem ciekawą. E, teraz, o kurde, Bizon tak, tak słabo Bizon dawno nie oddał, naprawdę. Ale my liczymy, o, to jest dobre. Co? A ja tak ładnie wygląda, zadbane i w ogóle. Okej, on dolar sześćdziesiąt, no właśnie. I Uspik nas musi uratować. Uspik nas musi uratować. To jest chyba... To jest ratunek czy nie? Nie! Nie wierzę w to, nie wierzę w to. Dobra, zrobimy na dwie osoby. Zrobimy na dwie osoby yy, sobie bitewkę. I teraz myślę tylko jakie skinki. osiem dolarów mamy. Mm, tego Goldsona chyba nie wrzucam. Dam jeszcze raz swipe'a. Damy Bizona, bo już jak, jak raz nie oddał Bizon I P dwa tysiące, to teraz już musi. Yy, Umpa też damy. M P siedem, rzadko otwieram tą skrzynkę, więc damy. Mac też lubi oddać, więc też ją damy. I dwa piętnaście jest Bite of Skin, ale ja nie lubię tej, e, tej skrzyneczki, więc wrzucimy sobie Glocka, bo Glock jest potężny. Damy na dwie osoby i po prostu może przy dwóch osobach szczęście się do nas uśmiechnie, że tak powiem. E, mam też taką nadzieję. Zobaczmy, Michał wbił tutaj i jak się uda, to już możemy robić, e, wtedy mm, nasz kontrakt. O kurde. O kurde, ty, swipe, co ty to tak, tak dobrze oddajesz? Oho, oho. Ja już wiem, co się dzieje. Ja już wiem, co się dzieje. Michał ma, Michał ma za duże szczęście coś chyba, bo mu... O! O! Tak jest! Tak jest! O, to jest dobre, to musi być dobre. To nie jest dobre, czemu to nie jest dobre? Halo? Okej, tu nic, nikt nie trafia. I teraz, żeby nie zepsuła. Dobra, dla mnie. Dla mnie, dobra, dla mnie. Wreszcie, wreszcie się... Chciałbyś sprzedać swoje skiny, a nie wiesz jak? Zapraszam Cię na stronę SkinPlace, na której możecie sprzedać natychmiastowo swoje skiny. E, możecie sprzedać skiny z C S A, z Doty, z Rusta. E, metod płatności albo raczej wypłat jest bardzo dużo. Możecie, e, skorzystać z wypłat na kartę, możecie skorzystać z wypłat na PayPala, w kryptowalucie, czy na przykład, e, w Kinguin Wallet Cardsach. Wystarczy wejść w Sell Skins, wybrać, e, skina, którego akurat chcecie sprzedać, na przykład tego, wybieracie metodę płatności, powiedzmy, że dzisiaj miałby to być PayPal, wpisujecie mail, na który ma zostać przesłane, e, na które mają zostać przesłane pieniądze, wpisujecie kod Goldson, który doda Wam bonus do wypłaty, następnie klikacie Receive Money, E, i po prostu przechodzicie e, etapy e, już wysłania skina i otrzymania pieniędzy. Zapraszam z moim kodem Goldson, otrzymacie bonus do wypłaty, reflink w opisie. Pozdro. Coś udało wygrać. Dobra, czternaście dolków mamy. Wrócimy sobie na kontrakt. E, a, jeszcze się nie przeprocesowało, dobra. Damy sobie F pięć. O, jest. I damy sobie min max i sobie po prostu wrzucimy e, może tak, a to sobie wypłacimy. I mamy z wartość cztery sześćdziesiąt dolara. Możemy dostać od dwa siedemdziesiąt skina do jedenaście pięćdziesiąt. Zobaczmy, yy, w ogóle oddsy to są każdy taki sam, tak? Każdy skin ma takie same oddsy, więc yy, jakby szanse są na każdego skina takie same. No taki Asimov Field Tested byłby w porządku. Dobra, podpisujemy, uwaga, hop. Killjoy, okej. No, że tak powiem, szału nie ma, no, szału nie ma. E, fajne tu bestsellerki. Widzę, że skrzynia Volta się utrzymuje. E, dobra, idźmy w takim razie, e, idźmy tak. Czekajcie, bo znowu tu nie widać. Przeładujemy sobie your items. E, I zróbmy tak. To, to chciałem wypłacić, <laughs> widzę, że tego nie ma, ale wypłacimy to i tak. W sensie wypłacimy coś innego po prostu za to. O, Royal Concords. Mm, takie sobie wypłacimy. To słuchajcie, sprzedajemy. To sprzedajemy. I lecimy na batelki. Robimy batelkę na dwie osoby za te dwanaście. No i mam nadzieję, że odda. Mam nadzieję, że odda. Small gifta sobie wrzućmy. Tak na szczęście, ani te dolar też. E, Ump oddał, więc Umpa musimy. Ridiculusa, bo Ridiculous nam wcześniej nie oddawał, więc teraz musi nam oddać, rzecz jasna. Maga, bo to jest kozak skrzynia. Famasa, bo też jest kozacka. No musi być jeszcze, gdzie jest pięć siedem? Tu jest pięć siedem i jeszcze za dwa dziewięćdziesiąt coś możemy, okej. No tak za dwa dziewięćdziesiąt to chyba damy sobie skrzynię Lynxa. I dwie osoby, hop. Zobaczmy, co z tego będzie. Czy ktoś wbije, czy jednak z botem? Okej. Ktoś wbija, Poros. Mam nadzieję, że przegrasz tą bitwę. Niestety, ale tak ci życzę. Co? Co? To była... Co to? Nie, no to jest jakiś żart przecież. Co ten Poros trafia? On czemu on w każdej skrzynce trafia? Pierwszy jego mis. No dobra, tu ten Ambers. Ale co tu się dzieje? Halo? Dobra, dwa pięćdziesiąt. Lekki powrót.
Okej. Dwójka, lekki powrót. I tak jesteśmy w plecy, ale... Dla mnie? Tak? Ej, halo, zmieniło się chyba, zmieniło się? Nie! Nie, nie. Nie, no bez tych czterech bym wygrał. Ach, oczekiwania były inne, a skończyło się jak zawsze. Słuchajcie, jeżeli się wam podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz. Wpadajcie na Discorda, wpadajcie na streamy, linki macie w opisie. E, możecie wygrać tam skinki, e, zgarnąć sobie jakieś skiny, zawsze jest fajnie. E, I co? To tyle, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych materiałach i cześć!